Zgadnijcie, co oglądamy. Murder Drones, tak? Jakby jestem od razu po nagraniu pierwszego odcinka, bo ja po prostu już robię na zapas. Więc oglądamy. Oczywiście to jest od studio Buron, okej. Co to jest? Przecież ostatni odcinek się nie skończył na takim czymś. Z J N. Kto to jest? I co to jest? Dobra, tam są jakieś postacie, które... Trzy postacie, których nie identyfikuję. Co jej się dzieje? XD. A ta ma bańki. A ją w ogóle łańcuchem przywiązali.
Ja pierdolę. Boże, ona ma ten łańcuch do szyi przykuty. Jezu, w sumie to nie dziwię się. Tam było ciało Jay, jak się nie mylę, bo tam coś takiego żółtego leżało. Jak ta drabinka 5000 działa? No taka malutka. Nie no, my chyba... <clears throat> Ja chyba zdążę nawet nagrać 3 odcinki. A co to było? Czemu ty rzuciłeś skrzynką? Przecież to była twoja broń. I co się tam ruszyło? I co to było? A to co to ma być? A to nie jest tata od Uzi? A to nie jest ciało tej Jay? To jest jej ciało. Co to ma być? Za oko z jakimś gównem w środku. Absolute Solver. Czym to jest? To jest J? To Absolute, co to? A? Aha, to ja już wiem, co to jest Absolute Solver. Wytyfy. Dobra. Ja pierdolę. Jestem Bogiem!
Ja pierdolę. Co? To ten Absolute Solver. To jest te, ja to wiem, bo ja to coś słyszałem o tym w tych shortach, że to jest ten znak od Uzi na oku. Ej, to nie, to jakaś, jak, co jest? Jay żyje? Ona żyje? Jak on... Co to? Ona jest kamerą jakąś. Ona jest jakąś kamerą, która zabija i później robi jakieś dziwne hologramy osób, których zabiła. I te pick me girl. Sorry. WTF. Jakim cudem Jay żyje i co to było? Ej, ona tylko tu jest. A tej kubek był fałszywy. No siema, przywitaj się z moją koleżanką Jay.
Okej. Ale tu jest jakaś babka, która gada po jakimś ukraińsku, rusku, nie wiem, co to było, chińskie. O kurde. O kurde. Co to ma być? To jest ludzka ręka. No to papa. Czat. Chyba miałeś na imię czat. I by the way, co to ma być? Ognia. I dosłownie on puścił ognia. A bardziej rakie. Co to było? O, to bye bye. I kto to rzucił shurikenem? Uzi, to ty rzuciłaś shuriken. No, rzucił. Jezus Maria, ona ma ręce jak skorpion. Co jej się stało do jasnej cholery? Przecież ona była jakąś... No. Trupy. A to był Teda ja czad. No rzuć gwiazdką Magic Power Upek Ninja. No i widzimy fejka.
Mama Uzi? Ja pier... Tata Uzi zdechnął. Ty mendo przebrzydła! Co ci się stało? Czy jak jakaś... Ty jesteś jak jakaś... Ta... Nie gąsienica. No w sumie jesteś jak gąsienica, Jay. A to nie jest Jay w ogóle. <clears throat> To jest ten Absolute Solver. I co mu się stało? Piły mechaniczne. O kurde! Chować się! Wy się chować musicie, bo to wybucha. No to już po wszystkich. No oni tego chyba nie przeżyli. Ale ja mam nadzieję, że N i Uzi. Tak. O, przeżyli to! Jakim cudem? No ale te kamerki to już zdechły. Co się stało? Jakaś czarna dziura się odpaliła. To jest Jay. To była Jay? Bo to był jej głos. Nie no, ja po tym filmie idę czytać. O tym. On żyje, Boże. Uzi rozpieprzyła. Uzi rozpieprzyła pół. Nie wiem, jak to się nazywa. Pół, nie, cały pokój rozpieprzyła po prostu.
Dlaczego Ena wyganiacie? On jest dobry, dobra. Co? Aha! To ona ma Absurd Solvera, ta doll. To jest doll? To jest doll? Bo ja słyszałem o tej postaci, ale tylko dlatego, że ona na shortach była, tak jakby co. Ona se łańcuch już odczepiła. Boże, z downem. No to.